Styczeń już za nami, a twórcy już podają pierwsze informacje na temat aktualizacji w lutym. Jest to między innymi teaser trybu kooperacji Siły Połączone, broń do kupna w zbrojowni, decyzja w sprawie drużynowego podboju, a także kolejne duże zmiany i nowości, które ma wnieść przyszła aktualizacja. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Dostaliśmy teaser nowego trybu, który zawita do nas w następnym tygodniu, a mowa tu oczywiście o trybie kooperacji Siły Połączone, w którym maksymalnie w cztery osoby będziemy mogli wcielić się w rolę komandosów, którzy muszą wykonać dosyć wymagające misje zaplanowanym scenariuszem. Dostępny on będzie na początku na czterech mapach i będzie to Market Sweep na Rotterdamie, Desert Declarations na Hamadzie, gdzie pewnie będziemy musieli przejąć ważne dokumenty, Bricks and Mortars na Arrasie, gdzie powinniśmy wysadzać działa, i Bridgehead Blockade na Pogiętej Stali, gdzie będziemy musieli stawić opór armii niemieckiej. Więcej scenariuszy jest w planach, ale zależy to od przyjęcia trybu przez społeczność. Jak sami widzicie, ten teaser to niestety tylko wycięta część zwiastunu drugiego rozdziału Teatru Wojny Uderzenie Pioruna. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może być to fajna odskocznia od multiplayer albo na odwrót. Zobaczymy, jakim to wyjdzie. Kolejne detale mamy dopiero dostawać w kolejnych dniach. Tak jak mówiłem wcześniej, zostanie dodany w następnym tygodniu w ramach lutowej aktualizacji, o której zaraz. A teraz zapraszam do subskrypcji kanału, aby nie przegapić informacji o lutowej aktualizacji i wszelkich nowościach w grze. A teraz przejdźmy dalej. Teraz dobra informacja dla graczy, którzy nie grali w ostatnie parę tygodni i nie mieli możliwości zdobycia nagród w postaci nowych broni. Na zatwierdzenie czeka drobny patch, który umożliwi kupno wszystkich poprzednich broni dostępnych w Teatrze Wojny oraz Riberosa i M tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem, które były przez jakiś czas darmowe, a wszystko to będzie można zdobyć w zbrojowni za kasę kompanii. Jest to na pewno dla niektórych dobra informacja. Możecie pisać, kto skorzysta. Jak się okazało, społeczność bardzo dobrze przyjęła tryb drużynowy podbój i DICE postanowiło poczynić względem niego parę zmian. Na początku został on przedłużony do trzynastego lutego i myślę, że koło tej daty możemy doczekać się lutowej aktualizacji, bo DICE po ostatnich rozmowach ze społecznością zasugerowało, że podbój drużynowy może doczekać się nowych map, na których będzie można grać i myślę, że może coś zmienią w samej mechanice i być może dodadzą więcej graczy na serwerze, bo taką chęć wyrażała społeczność. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Parę dni temu jeden z deweloperów podzielił się informacją, że skończone zostało już ponad siedem stron patchnotów z najbliższej aktualizacji oraz że zawartość i zmiany, które wnosi, mają być jeszcze lepsze od poprzednich. Podejrzewam, że największe z nich to oczywiście poprawa netcode'u oraz poprawa widoczności, bo DICE wspomniało o tym przy styczniowej aktualizacji, że w kolejnej powinny te rzeczy zostać dodane.
Oprócz tego zmiany mają dotknąć materiałów wybuchowych, amunicji i apteczek, a także do gry ma zostać dodane więcej możliwości w wyborze celowników. Oczywiście ma zostać również naprawiony błąd na konsolach, gdzie gra nagle miała pokaz slajdów na paręnaście sekund. Oby mi się udało to naprawić. Jak widzicie, zmiany na plus. Na pewno jeszcze parę trzymają w zanadrzu, a ode mnie możecie oczekiwać, że będę was na bieżąco informować o wszelkich zmianach. A dodatkowo sklep został zaktualizowany. Piszcie w komentarzach, czy coś was z tego interesuje. A w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić najnowszych informacji z Battlefielda. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!